W dzisiejszym odcinku.
Wyobraźcie sobie Annabelle zamkniętą w gigantycznej szafie z napisem nie otwierać. Co by tu zrobić? <laughs> O ja pierdzielę. To się może jeszcze dla mnie dobrze skończyć. Cofam, co powiedziałem. Hej, witam was serdecznie. Ja jestem Kaftann, a wyglądacie Conjuring: The Last Rites. I moi drodzy, jakkolwiek by to nie wyglądało, tak, to jest mapa horror, która promuje nową część obecności. Obecności, której wszystkie części widzieliśmy, łącznie z tymi o Annabelle, z tymi o Zakonnicy, nawet La Llorone. No w każdym razie, moi drodzy, to jest mapa, która powstała w Fortnite. Takie czasy. <laughs> Zaskakuje mnie to i powiem szczerze, nie mam pojęcia, czego się spodziewać, aczkolwiek jest to niedługi horror pierwszoosobowy stworzony właśnie w grze Fortnite, więc zobaczymy, czy się do czegokolwiek nadaje. Mam nadzieję, że będziemy się bawili dobrze, dlatego bez zbędnego już gadania. Zacznijmy nową grę. Wiecie, co mnie ciekawi? Wyobraźcie sobie, gdyby naprawdę zrobili taki pierwszoosobowy horror prawdziwego zdarzenia, właśnie oparty na, wiecie, obecności, częściach, nie? Albo jednej ze spraw. Przecież to było świetne. Jeszcze jakby akt, kurde, no nie stać ich pewnie. W sensie zależy, jakby kto wyłożył kasę, nie? 20th Century pewnie ma kasę. Bo jest chyba wydawcą. No w każdym razie jakby zrobili naprawdę z oryginalnymi aktorami. Z panią Farmigą i panem... Kto grał Warrena? Jak on się nazywa ten pan? To jest smutne, że ja go kojarzę tylko i wyłącznie z obecności z Insidiousa, nie? Siema Annabelle, co tam? No cze, co masz fajnego? Annabelle, lalka trzyma lalkę. No absurd. Jestem vlogerem, który poluje na duchy w nadziei na zdobycie popularności. To nie o mnie jakby co. I heard of the famous Small House that was investigated by the Warrens 20 years ago. To może być właśnie miejsce, którego szukałem. <laughs> Okej. <laughs> Nieźle przygotowane, skoro połowa jest przetłumaczona, a połowa nie. Dobra. Dzień dobry. Połóż torbę. Okej. Poznaj azyl. W sensie asylum. O mój Boże, tłumaczenie jest robione maszynowo z użyciem translatora Google. No to nie jest reklama dla filmu.
Dziennik doktora, wpis pierwszy. Dziś rozpoczynamy testowanie nowego leku na pacjentach. Poprzednie badania na szczurach wykazują skrajną agresję i niestabilność. Mam nadzieję, że na pomyślne wyniki. Na początek będziemy stosować bardzo niskie dawki. Okej. Nie widzę co to, ale czy to jest mały samochodzik automatyczny, tak jak w filmach? O! Mam topór, nie zawaham się go użyć. Jestem bezpieczny w tym horrorze. Gdzie mój topór? To nieźle. Halo? Kopyta wam walo? Jest tu kto? Z grzeczności pytam. Ale chamstwo, nie? Normalnie chamstwo. Weź ktoś ogarnij tego kwiatka, bo go robactwo jakieś zżera, no. Liście w fatalnym stanie. Kto zamknął krowę w szufladzie? O proszę, wielkanocne jajo. <laughs> Easter egg. <laughs> Poddasze. No dawaj to wielkanocne jajo. <laughs> O kurde. Nie wierzę. 3, 1, 6, 2. Dawaj. You're a sinner. Ja? Jestem... O kurde bele. Miss me. Wyobraźcie sobie Annabelle zamkniętą w gigantycznej szafie z napisem nie otwierać. Huh, co by tu zrobić? <laughs> O ja pierdzielę.
Tylko nie odgryź im palca, Annabelle, błagam. Okej. Żadnych uwag? Jestem w szoku. Naprawdę jestem w szoku. To się może jeszcze dla mnie dobrze skończyć. Cofam, co powiedziałem. Wielkanocne jajko. Super doładowanie. Nice. I te wszystkie oznaczenia. Deska? Ed, Ed i Eddie? Jim miał deskę, tak? Czy Johnny? Johnny. O hej. Zakonnica. Co to diabeł było? Jak to co? To walak się wala. Po salach. Po testach pacjenci zgłaszają koszmary nocne. Jeden z pacjentów ma wizję od 2 tygodni bez końca na horyzoncie. Na szczęście ludzie z azylu już stracili rozum. To nie jest dla nas żaden problem. Testy będą kontynuowane jutro. Niektórym odwaliło, ale żaden problem. Niente problemas. Tak miało być. Umieść deskę. I po nim mam przejść, tak? No tak, bo moja postać najwyraźniej nie ma kolan, żeby podskoczyć. Ale buty... O kurde, ja mam armor <laughs> z trybu Battle Royale, w który grałem 2 razy w życiu, nie? No dobra. Co to było to psyt? Kto mnie tam woła? Kto chce mi zrobić konia? A wiecie, że powstaje gra Halloween? Jeszcze niech powstanie piątek 13 fabularny i będzie gitara. Wiem, że jest gra ogółem, ale niech powstanie, wiecie, taka z krwi i kości fabuła, nie? Dziękuję. Telewizor dał mi klucz. Widziałem cię, Walak. Otwórz zamek drzwi. Połóż kamerę. Czółko. Czy tęskniłeś? Ciężko powiedzieć. Jeszcze nie wiem, jakie plusy są tej sytuacji, więc na razie powstrzymam się od osądu, ok? Połóż kamerę. Że tutaj? Kamera paranormalna Eda i Lorraine. Wykrywa nietypowe i paranormalne anomalie, wydaje sygnał dźwiękowy, jeśli wykryto aktywność paranormalną. Tak jak teraz?
Co masz fajnego? Zapalniczka i... Okej. Odsuń krzesło. A stanie się klucz. Okej. Czyli krzesło gdzieś blokuje drzwi. Tu widzę gigantyczną kłódkę. Okej. To jaki masz ambitny plan? Chyba że to taka metafora, że wiecie, krzesło jest tak naprawdę odpowiedzią na twoje pytania, bo za krzesłem znajdziesz... Nie pójdę za krzesło. Fuck my life. No dobra. To za żółty X mi się pojawił na ekranie. Ten interfejs Fortnite'a to mogli sobie odpuścić, nie? Żeby on się nie pojawiał. O proszę. Czy jednak tutaj? Za drzwiami zablokowanymi krzesłem. Znajdę klucz. Co, wyskoczy znowu walak? Nie. A czego tego nie mogę przeczytać? Dziękuję. Dziennik lekarza, wpis trzeci. Pacjent wydostał się z swojego pokoju w godzinach nocnych. Wykazywał szalone akty przemocy i agresji. Niestety ich dawka była zbyt duża. Następnego ranka zmarli z powodu leku. Okej. To cześć, Annabel. Mam klucz, nie zawaham się go użyć. Kurde, walak! No i świeczki mi zdmuchnęli, nie? Może ktoś miał urodziny, może to nic złego. No proszę. Jeszcze wszystko pójdzie po mojej myśli. Spektroid. <laughs> Cute as fuck. Dobra. Dawaj. Dobra. Level up. Chciałem otworzyć drzwi kluczem, odebrano mi tę radość.
Gdzie ja jestem? Zaraz się okaże. Dziennik doktora, wpis czwarty. Przestaliśmy testować pacjentów po incydencie, ale nadal słyszę dziwne głosy w nocy. Nie wierzę w ducha, ale zacząłem myśleć, że coś nadprzyrodzonego dzieje się w tym azylu. W szpitalu psychiatrycznym, ale okej. Ultrafioletowy krzyż pokazuje mi drogę. Nie ma tego złego. Mam klucz, nie zawaham się go użyć. Potrzebuję tasaka, okej. A jeżeli mam ostre zęby, to nie wystarczy? Najwyraźniej nie. Co to kurde biega? Hańba ci. Do you miss me? Pewnie. You should leave. Tylko wezmę tasak i pająka odbiorę, okej? Pamiętacie, była taka gierka The Conjuring House. Musi zmienić nazwę przez prawa autorskie. Na Dark Occult. Ale seria jest na kanale. W sumie co się dziwić, to była tak perfidna nazwa. No ale Conjuring to jest, wiecie, zarejestrowany trademark, to trudno. Niestety trzeba się z tym liczyć. Toporny był horrorek jak cholera, ale niezły klimat miał. Jadę. Windą do piekła. Dostałem bilet w jedną stronę, co? Ciemno to jak cholera. Czy ja nie mam do was klucza? Nie mam, potrzebny klucz, okej. Dziennik doktora, wpis piąty. Piszę to z zakamarków tylnej piwnicy, jestem tu uwięziony, głośne uderzenia dochodzą z drzwi. Naprawdę wierzę, że jestem karany za swoje czyny. Duchy pacjentów są tutaj, by wymierzyć karę mojej duszy. Uuu, tak mówisz.
Mam klucz. Złam deski. To nie lepiej otworzyć drzwi? Co się kryje w szafie? Dzięki, widzę swój łeb. Cudownie. Spadaj, walak. Okej, gdzie mam deski złamać? A. Pierdziel. 20 poziomów zrobię, grając w jedną custom mapę, nie? Dobra. W porządku. Czyżby finito incantante? Kolejne wielkanocne jajo? Nic z tego. Obejrzyj taśmę. Dawaj Sony, tak zwane drony. 24 kwietnia 97 roku. Odciski dłoni. No to nieźle. Ślepy zaułek. I znowu pst, znowu ktoś mnie woła, nie? Mam nadzieję, że dobrze idę. Ścieżka wydaje się dość prosta, nie? Nawet wiecie, kurde, no czego ten interfejs? Da się go wyłączyć? Ciekawe, czy się da tak na ogół. Pewnie się da. Siema, Anabel. Pączków nie niosę, jakby co. Walak mnie sprzątnął z mapy.
A myślę, że mogę podnieść. I dokąd teraz? No, żeż mordę. Kto zostawił te ślady stóp? O, to jest pytanie. Anabel nie biega boso chyba. Co to jest, kurde, zapalniczka? Nie. Czymś... A, okej. Tym poświecić na półkę z książkami. A będzie kodzik. Kodzik, który da mi co? Otwarcie tego, okej. W porządku. Ciekawe. Czy chodzi konkretnie tam, gdzie była dłoń? Chyba tak. A nie, jednak nie. Okej. Jedynka, to są palce, czyli 5. Okej, dłoń coś, gwiazdka. Aha, okej. Czyli dłoń coś tam, coś tam, gwiazdka. Spadaj, walak. Dłoń coś tam, kółko, gwiazdka. Dłoń coś tam, kółko, gwiazdka. Dłoń, kwiatek, kółko, gwiazdka. Dobra. Dłoń, kwiatek, kółko, gwiazdka.
Nice. The doll will protect you from spirits. Okej. Chroń mnie, lalko, przed duchami. Chroń mnie, lalko. No nieźle. Aha, miałem je chronić, ja odkładam. To nie ma sensu. To bardzo głupie, co ja robię. Siema, Walak. No mówię, że to głupie. No, <laughs> jakieś tam to było, nie? <laughs> Ale jestem zaskoczony tym, że to jest jakby ze współpracy autentycznie z obecnością, nie? Oficjalnie. Bo powinni zlecić jakiejś małej ekipie zrobienie autentycznie fajnego horroru, ale rozumiem, z czego to wynika. Fortnite, miliardy graczy, wow, szał ciał, nie? I tak dalej. Śmieję się z tymi miliardami, nie? Ale no szaleństwo. No, moi drodzy, mam nadzieję, Że bawiliście się dobrze, mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę. W komentarzu mi napiszcie, jaka część obecności lub Annabelle czy Zakonnicy jest waszą ulubioną. Pamiętajcie o subskrypcji, dzwoneczku, wtedy żaden film was nie minie ode mnie. W tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Pamiętajcie, że moje odcinki powstają dzięki wsparciu patronów z Patronite'a. Link do niego macie na ekranie i poniżej. Moją stronkę, na której są top listy, mojego Instagrama, Facebooka i wszystkie inne fajne miejsca znajdziecie oczywiście w opisie. No i raz jeszcze pamiętajcie o kciuku w górę, bo to nic nie kosztuje, a bardzo, bardzo wspiera kanał. Dzięki za uwagę, moi drodzy, i do miłego usłyszenia.